Fish, he, łowca bro. www.wędkarstwolucio.pl.
Ok, pokażę Wam siatkę wędkarską, w jaki sposób, po co jest, po co, jak ją nosić i przechowywać. Ja osobiście siatkę wędkarską mam w takim pokrowcu, zwykłym, jakimś tam zielonym, nie no name'a jakiegoś mam. To służy tylko po to, żeby siatkę w tym przewozić w samochodzie, bo siatka nieraz śmierdzi, jak wyciągacie ją z wody. Wiadomo, że i tak po łowieniu trzeba ją wysuszyć gdzieś na balkonie czy na polu, jak w domku mieszkacie na balkonie, czy na werandzie sobie rozwiesić, a w samochodzie, żeby nie śmierdziała, w takim futerale ją wożę. To się rozpina raz, dwa, dookoła. Pyk, wyciągamy siateczkę. I teraz tak, są różne długości tych siatek, różne rodzaje oczek i tak dalej. I osobiście uważam i sugeruję Wam kupić sobie taką siatkę, że jak siedzicie przy brzegu, a tak jak ja teraz załóżmy, że łowię, że jak ją rzucicie, żeby ona swobodnie wpadała do wody, żeby tam ryby sobie mogły w wodzie pływać, a końcówkę żebyście mieli przy sobie, żeby luźno te ryby można było wrzucać do tej siatki. Siedzicie tu, tu operujecie wędką, rybka, ciach do ręki, pych do siatki, ona sobie płynie do wody. Bo jak kupicie sobie siatkę krótszą, bo są takie na rynku na przykład składające się, no dajmy na to z trzech nawet widziałem, z trzech tych przęseł i tutaj są jakimś sznurkiem łapane i za każdym razem musicie wychodzić, wchodzić, po prostu schodzić ze stanowiska, wyciągać taką siatkę, rozwiązywać ten sznurek, wsadzać rybę, zawiązywać i wrzucać ją do wody, żeby te ryby miały szansę przeżyć. To jest bez sensu, to jest męczące, a siatka też nie kosztuje Bóg wie ile, żeby się ograniczać i tak wręcz męczyć, bo to jest męczące i upierdliwe takie co chwilę podchodzenie do tej siatki. Więc kupcie sobie długą siatkę, może być nawet najtańsza. Czasem się zdarza, tak jak widzieliście w moich filmach, że wydra przetnie siatkę, tak jak nam się zdarzyło, jak byłem z Olkiem w Czarnej Sędziszowskiej. Więc siatki i tak co jakiś czas się wymienia. Teraz tak, siatka jest zakończona, ta, którą mam, na to sobie też zwróćcie uwagę, standardowym gwintem, który pasuje do wszystkich standardowych tych sztyc, podpórek wędkarskich. Wkręcacie sobie po prostu taką sztycę do siatki i dzięki temu możecie ją wbić po prostu obok wędek do ziemi, tak? Tu jest taki nawet do regulowania, nachylenia tej siatki, taki, że tak jak to nazwać, no jakiś taki po prostu regulator, tak? Podpórka też jest regulowana długość, podpórkę sobie z wędkami trzymam w pokrowcu. I w ten sposób komfortowo można łowić ryby i to Wam polecam. Nieważna firma, nie będę tutaj się rozwodził nad firmami. Ważna jest długość, wielkość tego oka, żeby Wam się łowiło wygodnie i przyjemnie, bo chyba o to wszystkim chodzi. Zwłaszcza w Polsce na Podkarpaciu, gdzie raczej większość czasu relaksujemy się nad wodą niż wyciągamy potwory.